Cześć, ja nazywam się Małgorzata Zielińska. Z branżą beauty i zdrowego stylu życia jestem związana już od 4 lat. I tutaj chciałabym dzisiaj Wam co nieco opowiedzieć o sobie. Ja zajmuję się głównie dietetyką, kosmetologią, sprzedaję jadłospisy, piszę jadłospisy, układam diety pod różne problemy prozdrowotne. Dzielę się swoją wiedzą z zakresu dietetyki i kosmetologii, czyli jak w prawidłowy sposób podejść do każdego klienta, do każdej osoby indywidualnie. No i promuję bardzo mocno holistyczne podejście do zdrowia, tak samo i do pielęgnacji. I dzisiaj chciałabym poruszyć temat klienta, czyli jak klient przychodzi do nas, nie wiem, z wiadomości, z jakiegoś postu gdzieś na odpowiedź do treści posta. I dzisiaj temat klient, jego potrzeba, wskazówka i rozwiązanie. Słuchajcie, działajmy zawsze z zasadą PPZ, czyli poznaj, polub, zaufaj i kup ode mnie. Czyli jeszcze raz PPZ, poznaj, poznaj mnie, polub mnie, zaufaj mi i kup ode mnie. Dodatkowo bym Wam jeszcze opowiedziała, jak ja to robię. Czyli przede wszystkim dzisiaj się skupmy typowo pod problematyczność włosów, czyli wypadanie, dlaczego włos wypada. I tutaj chciałabym głównie Wam powiedzieć, jak na przykład przeprowadzić rozmowę, gdzie klient przychodzi do Ciebie z takim pytaniem: słuchaj, wypadają mi włosy i nie wiem, co z tym zrobić. Okej, umawiamy się z taką osobą na rozmowę, ewentualnie damy radę, wskazówkę. Nigdy na samym początku nie sprzedawajmy produktów. Produkt sprzedajmy na samym końcu i zostawmy jakąś radę od siebie, dopiero na końcu coś sprzedajmy. Czyli sytuacja, Kasia do mnie przychodzi po poradę związaną z wypadaniem włosów. No ja się na przykład umawiam na taką konsultację. Przeprowadzajmy konsultację przede wszystkim, czyli pytania, 100 pytań do. Zacznijmy od tego, dlaczego włos wypada. Skupmy się na tym i przypomnijmy sobie takie zasady. Czy tutaj są choroby, różne problemy prozdrowotne, czyli na przykład Hashimoto, tarczyca, problemy hormonalne, niedobory witamin i składników mineralnych, stres. Stres bardzo negatywnie wpływa na cały nasz organizm i włosy też bardzo mocno wypadają. Hormony, tak jak tu wspomniałam, przy Hashimoto jest rozregulowana tarczyca.
Hormonalne problemy mogą też wynikać z tego, że na przykład dana osoba jest powiedzmy po porodzie i ma bardzo rozregulowaną układ hormonalny. Tak samo prolaktyna, czasem jest hiperprolaktyna. Z prolaktyną też są duże problemy i też mogą wypadać włosy. Dieta, nieprawidłowe nawyki żywieniowe, czyli tutaj już trzeba zmienić styl życia, wprowadzić diety, programy odżywcze, zwrócić uwagę, żeby organizm był bardzo odżywiony. Dieta, już powiedziałam, pielęgnacja przede wszystkim, że włosy też trzeba dbać, tak samo jak dbamy o zdrowie, tak o włosy trzeba dbać. Przede wszystkim trzeba je dobrze oczyszczać, nawilżać, proteinować i odżywiać różnymi składnikami. Mamy proteiny, ale o tym opowiem wszystkim później. I na samym końcu suplementy. Jeżeli mamy na przykład już tak mniej więcej ogarnięty ten temat, to skupmy się przede wszystkim jeszcze, dlaczego ten włos wypada. Zawsze oddelegujmy po pierwsze taką osobę, żeby poszła na badania, zrobić sobie kompleks badań. I tak jak tutaj właśnie było, hormony, niedobory witaminowo-mineralne, aby określić, co się w naszym organizmie dzieje, jakie mamy braki, dlaczego właśnie coś takiego się zadziało. I pod to na przykład, już mówiąc o suplementacji, zamykając oczywiście taką sprzedaż, wprowadzamy jakikolwiek suplement, program odżywczy, składniki odżywcze. No i to w zasadzie tak tyle. Jeszcze dodałabym na samym końcu, zakończając oczywiście taką rozmowę, coś od siebie, czyli na przykład, aby wzmocnić włosy na ten moment, żeby one nie wypadały, żeby się odbudowały i tak dalej. Domowymi sposobami, czyli jakieś maski, wcierki, skraby, coś, co może nam odżywić ten włos. Mamy w domu pełno jajek, awokado, truskawki, owoce, z których możemy skomponować bardzo ciekawe mikstury, jogurt naturalny chociażby. Olejowanie włosów. No tutaj mamy temat taki wielki jak rzeka, ale to możemy omówić w następnym szkoleniu. I teraz chciałabym się skupić w takim meritum. Poznajmy typ włosa i dlaczego ten włos wypada. I tutaj chciałabym się na tym skupić. Zacznijmy od porowatości włosów. Zanim do tego dojdę, nie wiem, czy znacie takie doświadczenie, ja akurat mam teraz kubek wody, ale najlepiej wziąć sobie wtedy szklankę. Słuchajcie, szklanka z wodą ciepłą, wyrywamy sobie włos z głowy, najlepiej z cebulką, no bo jeżeli przeczeszemy włos i wrzucimy do szklanki, on może nie mieć takiej, zachować swojej pełnej struktury, no bo on nie wiadomo ile był tam na naszej głowie. Najlepiej wyrwać takiego włosa, wrzucić do szklanki z wodą i zobaczyć, co się dzieje z tym włosem.
Czy on od razu opada, po kilku minutach oczywiście, czy on opada na dół od razu, to są włosy wysokoporowate. Jeżeli on utrzymuje się tak w połowie szklanki, są to włosy średnioporowate, a jeżeli pływa przy samej górze, są to włosy niskoporowate. I teraz przejdę do takiego meritum. Co to jest porowatość? Dajcie mi chwileczkę. Czyli tutaj chodzi o porowatość, powierzchnia włosa. Głównie chodzi nam o to, że to, co się dzieje na powierzchni włosa, pokrywają drobne łuski, których właśnie budulcem jest cysteina i kwasy tłuszczowe. To ochronna tarcza naszych włosów, stopień odchylenia łusek na takiej powierzchni włosa określa właśnie ich porowatość. Im bardziej są rozchylone, tym wyższy ich stopień porowatości. I często jest to taka cecha wrodzona, ale my również mamy na to wpływ. Przede wszystkim poprzez sposób, w jaki pielęgnujemy ten włos i jak na co dzień właśnie to traktujemy, czyli tak jak to, co robimy, ma naprawdę duży, duży wpływ. I tak jak wspomniałam, mamy trzy typy: nisko, wysoko i średnioporowate włosy. Niskoporowatość oznacza, że łuski włosów ciasno przylegają do siebie, ale i tworzą taką gładką powierzchnię i włosy są wtedy zdrowe, gładkie, miękkie, pełne blasku, tworzą taki efekt tafli, nie? Ten typ nie ma tendencji przede wszystkim do elektryzowania się, puszenia pod wpływem wilgoci. Z kwestii problematyczności warto wiedzieć, iż łatwo można je obciążyć. Wówczas będziemy mieć takie włosy przyklepane, przyklepnięte, przyklepane. Mają też tendencję do przetłuszczania się. Są odporne na stylizację, bardzo długo schną po umyciu. Nie wiem, czy też macie takie włoski. Średnio porowate. Te włosy najczęściej są, może tak inaczej, łączą w sobie takie cechy zarówno wysoko, jak i niskoporowate. One są gładkie, dobrze też nawilżone, podatne na układanie, ale są śliskie, te ich pasma są takie niskoporowate. Mogą mieć one taką tendencję do puszenia się, ale nie powinny sprawiać takich dużych problemów pielęgnacyjnych. Jednak ich dobra może kondycja zniszczyć się takim farbowaniem. Jeżeli często farbujemy włosy, używamy nadmiernej, stylizacji, no i przede wszystkim zła pielęgnacja, a co gorsza, najbardziej jej brak, nie? Włosy wysokoporowate cechują się wyraźnie odstającymi łuskami. Jeśli przesuniesz tak pasmo między palcami, na pewno wyczujesz takie nierówności. Włosy te mogą być wysokoporowate z natury lub za sprawą pewnych zabiegów typu fryzjerskich, stylizacja na gorąco. I takie właśnie pasma są delikatne, szybko schną i łatwo można je wystylizować. Jeśli chodzi o wady takich włosów, czyli tych wysokoporowatych, one są matowe, przesuszone czy łamliwe, podatne są na zniszczenia czy łatwo się puszą, zwłaszcza pod wpływem wilgoci. Włosy niskoporowate, warto więc ograniczyć w nich kosmetyki do minimum. Wybrać takie lekkie odżywki czy balsamy, maski, zostawić najlepiej na takie domowe spa. Stosuj najczęściej nie raz niż w tygodniu, nie raz raz w tygodniu wystarczy. Źle taka dobrana substancja łatwo obciąża taki włos, sprawia, że tracą one swoją sprężystość czy blask, są oklapnięte, są takie trudne do stylizacji wtedy. I na ten rodzaj włosa bardzo dobrze działają składniki małocząsteczkowe, jak dobrze pamiętam. I takie właśnie składniki mają wniknąć w najgłębszą warstwę włosa, strukturę tego włosa. I takimi składnikami małocząsteczkowymi są składniki nawilżające, czyli takie jak kwas hialuronowy czy aloes, może i być kwas mlekowy czy pantenol. Wspomniałabym Wam jeszcze o takich olejach małocząsteczkowych, takich jak olej kokosowy czy masło baobabu, czy masło shea. Dodam Wam jeszcze oleje wnikające o niewielkich cząsteczkach z przewagą najlepiej kwasów nasyconych. I tutaj olej kokosowy, czy olej baobabu, masło murmuru, czy masło tukuma, tucama, nie pamiętam, jak się to dokładnie wymawia. Przejdźmy może teraz do włosów średnioporowatych. To one potrzebują największej odbudowy, wzmocnienia czy wygładzenia. Może to im zapewnić, nie wiem, czy wiecie, hydrolizowana keratyna czy jedwab, czy używaliście czegoś takiego. I jeszcze bym Wam wspomniała tutaj może o olejach półwnikających i najlepiej o średnich cząsteczkach z przewagą kwasów jednonasyconych, omega-7, omega-9, nie wiem, czy znacie, wiecie. I tutaj najlepiej olej migdałowy, arganowy, makadamia, z orzechów laskowych przede wszystkim, z pestek śliwek czy z winogron, z moreli też, arachidowy czy sezamowy, ryżowy na pewno znacie, awokado, <clears throat> rokitnikowy i nie wiem, czy dobrze wymówię, i subaki.
Moringa i tu jest też, musiałam sobie zapisać, andiroba. Dobra, ja sobie zrobię małą pauzę, żeby się czegoś napić. I włosy wysokoporowate są najbardziej wymagające, najtrudniejsze do tak zwanego okiełznania. Potrzebują wtedy takiej zaawansowanej pielęgnacji, gdyż zniszczone są zabiegami fryzjerskimi typu farbowanie, stylizacja na gorąco, przesuszanie, matowe są i są łamliwe. Włosy te, czyli te wysokoporowate, uwielbiają przede wszystkim w pielęgnacji proteiny wielocząsteczkowe. I tutaj takie wielocząsteczkowe proteiny są podstawowym budulcem włosa. Mogą wypełnić wszystkie ubytki niczym cement, wygładzając taki włos i sprawiając, że będą takie bardziej miękkie, lśniące. I jak dobrze pamiętam, te włosy źle reagują na wysokie temperatury, dlatego przy suszeniu czy prostowaniu oddają całą wodę zawartą we sobie, we włosie, we włosach, we włosie, tak. Co sprawia, że wyglądają one tak na przesuszone, niezdrowe, potrzebując właśnie takiej bogatej pielęgnacji i mocnego odżywienia. Włosy wysokoporowate lubią oleje niewnikające, czyli takie o dużych cząsteczkach z przewagą kwasów wielonasyconych, czyli tutaj omega-3, omega-6. I dobrze sprawdzą się taki olej z kiełków pszenicy, lniany, konopny, makowy, słonecznikowy czy z bawełny, z pestek dyni, z malin, z opuncji figowej, z wiesiołka, z ogórecznika czy z pestek winogron, z orzechów włoskich, z nasion pomidora, z orzechów włoskich, tak już mówiłam. I warto wprowadzić do codziennej pielęgnacji masło shea, masło mango, masło kakaowe i kapuacu. Dobrze to wymawiam? Capaucu czy kapaucu. I wprowadzić najlepiej jeszcze zabieg olejowania. Pozwala to przede wszystkim wygładzić ten nasz włos, sprawić, że będą takie bardziej elastyczne, lśniące po umyciu. I nie pocieraj nigdy ręcznikiem, tylko delikatnie je osusz. Pamiętaj, że strumień suszarki ustaw zawsze na słabszy i zimny odstęp, tak? No. I to w zasadzie mniej więcej tyle na dzisiaj.
Co do porowatości. Także podsumowując, jak pracujemy z takim klientem, jak z nim rozmawiamy, czyli ustawiamy się przede wszystkim na konsultację. Działajmy z zasadą PPZ, czyli poznaj mnie, polub mnie, zaufaj mi i kup ode mnie. Jeszcze raz takie podsumowanie, co zawrzeć w konsultacji, czyli tutaj musicie mieć szereg pytań, co się dzieje z włosem, dlaczego się tak dzieje w organizmie, czy ta osoba jest chora, czy bierze leki przede wszystkim, czy bierze leki zawsze, <clears throat> czy jakie są u niej niedobory witamin, minerałów, czy ma jakieś problemy hormonalne i od razu tutaj, niech Wam się zaświeci taka lampka, wyślij tą osobę na badania. Jeżeli macie pojęcie odnośnie dietetyki troszeczkę, to będziecie mogli wtedy dobrać odpowiednie składniki mineralne, witaminy, ewentualnie spisać jadłospis albo polecić plan odżywczy, a na samym końcu gdzieś tam suplementy, żeby wzmocnić. Żywieniowe. O, to będzie najlepsze hasło. Zmiana nawyków żywieniowych. Stres też ma ogromny wpływ. Też warunki pracy, w jakiej pracujemy, czy jest to pomieszczenie ciemne, czy jest to klimatyzacja, to też wszystko na nas działa. Warunki właśnie, o właśnie, jeszcze słuchajcie, warunki, nie? Klimatyczne, czy jest ciepło, zimno. No i tak jeszcze, jeżeli znacie jeszcze tutaj dietetykę, możecie napisać własny jadłospis, jeżeli macie o tym pojęcie, albo skorzystać na przykład z dietetyka. No i tak jak wspominałam, suple gdzieś tam na końcu, czyli tutaj już typowo sprzedaż na przykład, czy to szamponów, odżywek, wcierek, jeżeli tutaj będziemy mieli ją w naszej firmie Bitri. Dodatkowo suplementy to też będziemy mieli. I najlepiej zostawić coś po sobie, czyli daj wartość takiej osobie, ażeby Ciebie poleciła i przychodziła jeszcze częściej z różnymi rzeczami. Zawsze daj radę, na przykład ja zawsze pracuję troszeczkę od innej strony, bo nie od razu sprzedaję produkt, tylko zawsze daję radę związaną z jak w domowych warunkach stworzyć sobie fajne produkty do codziennej pielęgnacji, czyli skraby, peelingi, wcierki, odżywki. No i taka osoba wtedy wyjdzie od Ciebie zadowolona, nie? Tak samo jest jak idziecie do apteki, nie? Idziecie z receptą, chcecie dany produkt, idziecie, słuchajcie, potrzebuję to, to i to. No i na przykład sprzedawca tam mówi, no ale ja na przykład tego nie mam, ale mam to, które pomoże jeszcze na to i na to. Macie konkret, kupujecie i tak samo osoba, która się zwraca do Was, chce tego samego. No i co? Myślę, że rozwiązałam część Waszych problemów.